To na początku chciałbym wszystkich bardzo serdecznie powitać gości na czele z księdzem arcybiskupem Tomaszem Petą, naszym, naszym duchowym moderatorem od wielu, wielu lat. Chciałbym też powitać naszego asystenta kościelnego, księdza prokuratora Mirosława Praska i gościa specjalnego księdza Mariusza Stawarza, wieloletniego naszego przyjaciela, od niedawna dyrektora Domu Pielgrzyma w Oziornoje imienia Jana Pawła drugiego. Serdecznie witam. Witam też wszystkich przybyłych na to spotkanie. Chciałbym teraz jeszcze taką małą niespodziankę, żebyśmy tutaj przekazali na księdza arcybiskupa.
W imieniu nas wszystkich pragnę przekazać na ręce księdza arcybiskupa relikwiarz krwi prymasa Wyszyńskiego.
Prymas Wyszyński wyświęcił na kapłana. No i na pewno z nieba będzie pomagać i pomaga wam i Kazachstanowi.
Podzielę się tymi naszymi działaniami, które realizujemy w tym roku. Znalazłem taki cytat Jana Pawła drugiego. Pokój jest przede wszystkim darem Bożym, lecz jest ta, także planem, w którego realizację każdy musi wnieść swój wkład. Co jest naszą misją w naszym w to stowarzyszeniu, które tworzymy, które, w, którego, w którym pracach uczestniczymy. Spotkanie z Chrystusem bezpośrednio na Eucharystii, na adoracji jest czymś najpiękniejszym, co nas może w życiu spotkać. Realizujemy to poprzez sztukę, bo sztuka, Bóg jest piękny i wszystko, co sztuka prowadzi również do Boga. Tak się zastanawiając, jaka jest rola naszego stowarzyszenia, naszą rolą, tak sądzę, jest rozszerzanie tych działań do, i docierania z tą myślą związaną z adoracją, z modlitwą o pokój do, do, naj, do jak największej ilości osób.
Chciałem się podzielić po prostu jako świadectwo tym, co w zakresie adoracji Najświętszego Sakramentu przeżyliśmy i przeżywamy w Kazachstanie. Ostatnie dokumenty Jana Pawła drugiego były poświęcone modlitwie Różańca Świętego i Eucharystii, encyklika Eucharystii. To taki pełny testament Ojca Świętego. I to potwierdza, że stowarzyszenie jest na dobrej drodze. Takie gazetki przychodziły, Echo, Medjugorje. No i otwieram tam i posłanie Matki Bożej. E, zakochajcie się w Najświętszym Sakramencie, adorujcie Go w swoich parafiach. I rzeczywiście zaczęliśmy zapisywać ludzi, żeby adoracja, i tak jest do dzisiaj, od dziesiątej rano do mszy świętej wieczornej. Msza święta jest o osiemnastej, jeżeli jest wieczorem. To już w dziewięćdziesiątym szóstym roku się zaczęła, czyli dwadzieścia sześć lat. Oddanie się Matce Bożej to zawsze powoduje takie zaprowadzenie człowieka, czy wspólnoty, czy kraju, czy świata do Pana Jezusa, do Eucharystii. I tu mamy dowód. Adoracja jest po to, żeby Pan Jezus wyszedł i my w tym mamy Mu pomóc. Chociaż Jego chwale nic nie dodamy, to jednak, to jednak On wtedy ma, pozwalamy Mu działać.
Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego
Michał Radziwiłł spotkał się jeszcze za życia w Rzymie z księdzem Bosko, bo to był ten czas, kiedy on budował Bazylikę Serca Jezusowego i też tak chyba pod natchnieniem księdza Bosko y, chcieli tutaj dokonać wielkich spraw, bo kolumny mimo wszystko robią potężne wrażenie. Y, kolumny są sprowadzone z Rzymu przez panią Marię Radziwiłłowną, ponieważ y, Bazylika Świętego Pawła za murami, był tam pożar i trzeba było niektóre kolumny wymienić. Co się okazało, były zrobione o dwa centymetry za krótkie. I wtedy y, ksiądz nuncjusz tutaj w Polsce bardzo nalegał na panią Marię, żeby ona te kolumny zakupiła tu dla bazyliki. I tak się stało. Została zrobiona w głównej absydzie y, mozaika w latach pięćdziesiątych przez naszego współbrata księdza Kiliana. Tu bije serce Warszawy. Naprawdę bije. Dużo mamy y, w ciągu dnia takie zwykłe dni spowiedzi. Mamy tam mszę o godzinie dwunastej. Konfesjonały są zapełnione.
Ciągły niepokój na świecie, wojny i wojny bez końca. Jakże niepewna jest ziemia, piekieł i niewolę trwająca. Pokój zostawiam wam, pokój mój daję wam. Nie tak jak daje dzisiaj świat, powiedział do nas Pan. Zróbmy razem.
Dzisiaj w Ewangelii Świętej słyszymy opis przemienienia Pańskiego. Podobnie jest z adoracją. To jest inicjatywa Pana Jezusa. Pan Jezus nas prowadzi do siebie, bo tam na górze przemienienia też ich prowadził. On, ale do siebie prowadził. Jest bardzo wiele przeciwności i dlatego trzeba podejmować trud, żeby podążyć za Panem Jezusem przed Jego obliczem w Najświętszym Sakramencie. Wczoraj mówiłem, że <clears throat> równo dziewięć miesięcy po oddaniu Kazachstanu Azji Centralnej Matce Bożej rozpoczęła się w Oziornoje adoracja Najświętszego Sakramentu. I podobnie było w Astanie, bo kiedy Ojciec Święty miał przyjechać do Kazachstanu, wtedy ze strony Kościoła była taka prośba, żeby Ojciec Święty poświęcił Kazachstan i Azję Centralną Matce Bożej. No, okazało się, że Ojciec Święty nawet przecinka nie zmienił. Całą tę modlitwę sam głośno czytał. I to taki mieliśmy znowu przykład, e, że odpowiedź Matki Bożej bardzo szybka.
Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. O żywy chlebie nasz, w tym sakramencie.
Ktoś wspomniał, że chrześcijanie, Żydzi i muzułmanie to są religie księgi. To nas łączy. Koran też to podkreśla, że są religie księgi i że Mahomet mówi, szanujcie ich, bo oni tak jak my mają księgi. I wtedy podniósł rękę przedstawiciel Watykanu, Arab z Jordanii, ksiądz prałat Kasze, i mówi: my nie jesteśmy religią księgi. Dla nas najważniejsze nie jest to, że mamy księgę. Nasza religia jest to spotkanie z żywym Bogiem, z Jezusem Chrystusem. Nie księga, ale Jezus Chrystus. To jest to, co dla nas najważniejsze. <clears throat> I możemy powiedzieć, że adoracja Najświętszego Sakramentu to jest właśnie spotkanie z żywym Bogiem.
Takie jest prawo miłości, które dał Pan. Takie jest prawo miłości, jest kluczem nieba bram. Takie jest prawo miłości, więc jego strzeż ty i miłość wszystkim dookoła ze sobą nieś.